Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Mamy ostatni dzień zimy, co za tym idzie, no jak możecie się spodziewać, liczę na to, że dzisiaj zaliczymy nasze zadanie. Mamy również Hailey dać krokusa, ale ja od razu idę do kopalni. Nie, nie, czekajcie, może nie od razu, potrzebuję zajść do telewizora, żeby przeczytać przepis, a mianowicie danie w tym tygodniu to koktajl żurawinowy. Oto zabawny przepis, żeby pomóc wam uczyć, uczcić nowy rok. Żurawina sama w sobie jest bardzo gorzka, ale zanurzcie ją w oceanie cukru, a będą smakować jak anielskie łzy. Oto jak go przyrządzić. Nasz nowy przepis, koktajl żurawinowy. To było ważne, żeby to przeczytać. Mamy dzisiaj ogromne szczęście, więc mam nadzieję, że od razu pójście do kopalni się opłaci. Cześć, jak się masz? Mam nadzieję, że spodoba Ci się ten prezent, który wysyłam. Do widzenia, Emily. No i dobra, mamy od niej płótno. Tak jak powiedziałam, to jest ostatni, dosłownie ostatni dzień. W ogóle to chyba mogę schować też do szafy, gdzie możemy zdobyć naszego slajma. Nie, nie mogę. I zamierzam to wykorzystać. Mamy tam jakieś swoje bibeloty. Lecę od razu po konia. A wiem, co bym mogła zrobić. Kawę. Ale nie mam chyba kawy. Wiecie co? Polecę jeszcze tutaj szybko w takim razie, żeby zobaczyć, czy może wyprodukowała się kawa. Jeśli się wyprodukowała kawa, to super, ale niestety nie tym razem. Więc y, możemy zaglądnąć do lodówki, ale tam chyba... Tam chyba mam dosłownie jedną kawę. I mogę ją użyć oczywiście, w sensie możemy popijać sobie Jojo Colę w ogóle, bo Jojo Cola też nas przyspieszy. Kawa również, ale nie tak, nie tak bardzo jak te nasze espresso. I chyba ona trwa bardzo krótko, dosłownie tak na dwie minutki. No ale trudno, lecę od razu do kopalni. Pójdziemy sobie może na jakiś dziesiąty poziom tej kopalni. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałabym wierzyć, że dzisiaj to się uda. Ale tak jak wiecie, to wszystko zależy od szczęścia. Będę w miarę szybko przechodzić przez te poziomy, bo nie chcę też się rozwodzić, a widzicie, że jakieś strasznie duże się trafiły. A nie chcę tak dużo chodzić. Więc lecę od razu tutaj do zejścia, bo było. Tylko jeszcze zobaczę może tutaj. Nie, tutaj nic nie ma, okej. Czyli na razie trafiają się same puste poziomy. To nie wróży dobrze.
Ale jedyne, czego szukam, to slime'ów. No i jest tutaj slime. Z drugiej strony, tak jak powiedziałam, ja wcale nie... Oj, mamy tęczowy slime! Patrzcie na to! Rzuca się na mnie, ale jest tęczowy slime! Mamy go! Tak! Pryzmatyczny drzem! Nawet dwie sztuki nam wypadły. O Boże, nie wiecie, jak się cieszę. To znaczy, że mamy w końcu skończone nasze zadanie. Trafił nam się pryzmatyczny drzem. Jezus Maria, tak długo, tak długo, a mamy go. Tym razem. No dobra, czyli nasze zadanie zakończone. W takim razie, skoro poszło to tak szybko, to ja pójdę jeszcze w jedno miejsce, a mianowicie, bo kawa nam się w sumie już kończy, ale pójdźmy sobie tutaj do kamieniołomu, bo jest jedna rzecz w kamieniołomie, którą bardzo bym chciała zrobić, tylko problem jest w tym, że nie mam za dużo życia. Ale tutaj w ogóle jest jakiś dziwny kamień. O, pryzmatyczny odłamek! Jezus, ile można mieć szczęścia! Jeden dzień szczęścia był nam potrzebny po to, żeby zaliczyć w końcu to nieszczęsne, nieszczęsny, pryzmatyczny szlam. I, e, no i ogólnie jakby poczuć się w końcu bezpiecznie. Dobra, ale tutaj potrzebuję iść, potrzebuję iść tutaj z pewnych względów, tylko problem jest w tym, że nie chcę zginąć, a, a to się niestety tak może skończyć. Zaraz wam pokażę w ogóle, do czego to jest kopalnia. Bo to jest kopalnia, do której wcześniej nie chciałam wchodzić, ale ona nie jest jakaś straszna, oprócz tego, że są tu całkiem, całkiem mocne potworki, więc trzeba iść, wiecie, tak spokojnie, jeśli chodzi o eksplorowanie tego, żeby nie podpaść właśnie dużej ilości potworkom. Ale jak się tutaj na spokojnie to przejdzie, ja właśnie poczekam, bo tutaj jest dużo tych czaszek, a ja nie mam za dużo życia, więc nie chcę ich uruchamiać, wiecie, jakoś masakrycznie dużo. Dwie czaszki to jest maks. I tutaj jak dojdziemy na sam koniec tej kopalni, będzie nas coś czekać i zaraz wam pokażę co. Ale nigdy jeszcze tego nie robiliśmy, więc stwierdziłam, że skoro mamy taki, taki dzień... Czekajcie, muszę zjeść cokolwiek, co daje mi życie, bo naprawdę to się źle skończy. To właśnie się tutaj przejdziemy. No i proszę bardzo, mamy tutaj właśnie takiego mrocznego kosiarza i jak na niego sobie klikniemy, to pozyskamy złotą kosę. I w tym wypadku właśnie pozyskaliśmy sobie złotą kosę. Tutaj można dojść paroma ścieżkami, ale ja pozwólcie sobie wrócę tą samą ścieżką, którą tutaj przyszliśmy, ze względu na to, że <clears throat> że boję się trochę o potwory. A <laughs> bardzo już nie chcę mieć z nimi styczności ze względu na mój niski poziom życia. I skoro udało nam się to wszystko zrobić dzisiaj, to ja bym jeszcze przeszła się do tej Hayley naszej, która chciała od nas krokusa. I no, ta złota kosa ogólnie to jest taki dodatek, no bo naszej kosy nie możemy ogólnie upgrade'ować, ale teraz, skoro już byliśmy w tej niebezpiecznej kopalni, e, te poziomy, mm, w sensie mogą nam się respić takowe poziomy właśnie w naszej normalnej kopalni. Czyli jeśli pójdziemy już do naszej normalnej kopalni, to możemy mieć e, takiego samego pokroju jak ten poziom, na którym właśnie byliśmy, e, poziomy w naszej kopalni. Co nie jest raczej okej, raczej to jest taka średniawka, bym powiedziała, bo ja bardzo nie lubię tych poziomów ze względu na to, że te potworki są dosyć mocne, no i te poziomy tak mech wyglądają. No ale taka ciekawostka, skoro już mieliśmy na tyle szczęśliwy dzień, żeby właśnie tutaj, wiecie, ogarnąć rzeczy z pryzmatycznym dżemem, mamy pryzmatyczny odłamek w ogóle, no to same szczęśliwe rzeczy się dzisiaj wydarzyły. Co za tym idzie, stwierdziłam, że może udanie się do tej kopalni, skoro mamy całkiem sporo czasu, bo jest dopiero trzynasta, to będzie całkiem niezły pomysł. Oczywiście zaraz pójdziemy sobie na naszą farmę ogarnąć wszystko, co tam jest potrzebne, czyli zwierzęta, właśnie te rzeczy dla Hayley, tego naszego nieszczęsnego czarodzieja, bo go też trzeba ogarnąć. Dobra, idę tędy. Ogólnie ta kosa jest potężniejsza niż zwykła. To tyle jakby jest napisane, ale tu raczej chodzi o to, że ona ma większy zasięg, tak mi się wydaje przynajmniej. Tutaj w ogóle, a, są rzeczy, które możemy sprzedać, ale ja nie chcę, chciałam po prostu odebrać pierścienie, które mamy za właśnie pokonanie naszych potworków i mamy pierścień zaklinacza szlamu. To jest naprawdę dobry pierścień, który powoduje, że szlamy nie zadają mi obrażeń. Mamy również czapeczkę jakąś, pierścień włamywacza, potwory mają większą szansę na upuszczenie, na upuszczenie łupu i pierścień skorupiaka. Góra jest zrobiona z ulepszonej skorupy kraba i daje nam plus pięć do obrony, więc to warto mieć. Jeśli chodzi o rzeczy, które mamy do pokonania, to mamy mroczne dusze jeszcze do pokonania, mamy mumię do pokonania, Pepper Rexy to są właśnie nasze dinozaury, węże to są te latające też w Skull Cavern, więc y, większość rzeczy po prostu, które mamy do pokonania, znajduje się w Skull Cavern, oprócz mrocznych dusz, ale mroczne dusze... Nie bardzo pamiętam, co to w ogóle jest. W sensie wydaje mi się, że to są te czarne na ostatnich poziomach kopalni, takie potworki. Ale mogę się mylić. Dobra, wiecie co? Ja pójdę sobie do Hayley najpierw chyba.
Bo boję się, że potem będzie miała dom zamknięty. To mogę pooddawać. Ogólnie ten pierścień szczęścia też mogę już oddać. Schowam również jedzenie, jeśli jakieś mam, a mamy to. Mamy również rzeczy do Guntera, a mianowicie oprócz bombek, które są oczywiście do Skullcover, mamy do oddania pryzmatyczny odłamek. I ja go sobie oddam, bo nie jest mi on aż tak potrzebny, więc wolę, wolę go oddać w sumie. Na chwilę obecną przynajmniej nie jest mi aż tak potrzebny, bo wiecie, to zawsze może się zmienić, ale na chwilę obecną nie jest. I tutaj poddajemy rzeczy. Wszystkie, które potrzebujemy oddać. I geody, geody. Tutaj widzę, że coś już się nie mieści. Więc zróbmy tak. No ewidentnie jest tutaj dużo rzeczy, a w sumie nie ma tutaj rzeczy, która by była potrzebna Gunterowi. To w sumie mogę stąd zabrać, ale <laughs> nie mam za bardzo gdzie tego odłożyć. Dobra, co chciała Hayley od nas? Hayley chciała krokusa, więc ja jej wezmę tego krokusa. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze wrzucę resztkę tego. To. To jest do oddania. To chciałam schować jeszcze tutaj, ale kurde, nie ma tu miejsca. I może w sumie zabiorę strachy na wróble, bo to nie jest mi aż tak bardzo potrzebne. I właśnie schowam tu to, to i na razie chyba tyle. A tutaj wrzucę sobie nasze strachy, a tutaj nasiona. No i dobra, mamy to. To jest na takiej zasadzie. I teraz tak, jeszcze z rzeczy ważnych poszłabym szybko do zwierząt, bo zwierzęta o osiemnastej zapadają w sen, a wolałabym je mieć polajkowane. Potem udamy się do Hayley, potem do czarodzieja, a nie jeszcze do Guntera w międzyczasie, ale to w międzyczasie, więc nie powinno być problemu. Mamy nową małą krówkę, ale prawdopodobnie sprzedam te nasze krówki. No i tak jak widzicie, zwierzęta już zapadają w sen zimowy, bo się zmieniła pora dnia dla nich za oknem. Więc szybko tylko polajkuję to, co potrzebujemy. I, i mogę iść ogarniać resztę rzeczy.
Czyli właśnie Guntera, Czarodzieja i Hayley. Guntera w pierwszej kolejności, bo on też ma do osiemnastej, ja chciałabym jednak oddać te rzeczy, żeby się z nimi po prostu nie tułać. Bo wiecie, jak to zawsze jest. Potem z tym wszystkim jeżdżę, a to nikomu do szczęścia potrzebne nie jest. Dobra. Ten, ten pryzmatyczny dżem, Jezus, niesamowite, jak bardzo się cieszę z tego, że właśnie udało mi się go zdobyć. Nawet, nawet nie jesteście w stanie sobie tego wyobrazić, naprawdę. Dobra, bo jest już siedemnasta. Z rzeczy ten, tą złotą motykę w sumie mogłabym ulepszyć, ale to już i tak nie zdążę przed tym, e, zanim będzie wiosna, więc w sumie podaruję sobie. Dobra, chodźmy do Guntera. Oddam te dwie rzeczy, które mamy do oddania. Tutaj mamy właśnie rzeczy związane z dinozaurami, proszę bardzo, tak to właśnie wygląda. I mamy kolejną rzecz związaną z dinozaurami. A w sumie tutaj jeszcze jest jajo i właśnie ta ręka. Więc to są takie dwie ważne rzeczy. No i tutaj ten pryzmatyczny odłamek, dajmy go sobie tutaj. Niech on stoi. Na razie nie mamy nic chyba do odbioru i nie wiem, czy w sumie jeszcze cokolwiek będziemy mieli do odbioru, jeśli chodzi o właśnie Guntera. Nie mam pojęcia. Hayley jest u siebie, więc lecimy do Hayley, potem do czarodzieja. A i jeszcze, dobra, polecę do Hayley, bo nie wiem, do której ona ma otwarte. Czarodziej na pewno jest dłużej otwarty. A chciałam jeszcze iść na plażę, bo dawno nas tam nie było, a to jest ostatni dzień zimy. No i mamy bilecik od Hayley. Super. Emily jest w barze. Marnie na szczęście nie przyłapała nas na przeszukiwaniu śmietników. To akurat duży plus w tej sytuacji. No ale jest godzina osiemnasta i jest już naprawdę ciemno. Mam nadzieję, tak jak powiedziałam, że zeszłym razem, że wszystkie ryby mamy ogarnięte. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jeśli chodzi o ryby, no to wszystko mamy wyłowione. Tutaj nawet chyba nie ma jakichś rzeczy za bardzo do zebrania. O dziwo, są same robaczki. No i oczywiście jeszcze tutaj, o, jakiś sza-, szał na tuńczyki czy coś takiego było. No i jeszcze tutaj mamy rzeczy do zebrania ewentualnie. Oprócz tej przynęty w sumie. Ta, sz-, szał na tuńczyki, ewidentnie zaczął się szał na tuńczyki. No i dobra, lecę w takim razie do czarodzieja, bo to jest jedno z moich najważniejszych aktualnie zadań do skończenia i mam nadzieję, że jeszcze go zastanę w otwartych drzwiach, bo jeśli nie, to, <laughs> to nie ręczę za siebie. W sensie nie po to tak długo... Ej, a gdzie to mam? Dobra, tutaj jest. Uff, zestresowałam się. Nie po to tak długo tego szukałam, żeby teraz do niego nagle nie zdążyć. Więc y, ja pójdę do niego tym dołem tutaj. Mam nadzieję, że mój koń się nigdzie nie zatnie na drodze. Bo nie wiem, czy on nie był otwarty do dwudziestej, a jednak wolę, wolę się pospieszyć. Dobra, jesteśmy, udało się i mogę mu dać. Ach, udało ci się. Daj mi to i odejdź. Przede mną dużo pracy. No i dobra, mamy to zaliczone zadanie z pryzmatycznym dżemem. Pryzmatycznym szlamem chciałam powiedzieć, ale nie, bo mu mieliśmy dać tylko i wyłącznie pryzmatyczny dżem. Tutaj oczywiście jeszcze mamy dużo nasionek. Jutro w ogóle trzeba będzie poczynić bardzo duże zakupy, dlatego głównie nie kupowałam już nic absolutnie. Właśnie z tego względu. Ej, w sumie nie wzięłam tego. Chciałam się tutaj udać, bo chciałam pościnać sobie hardwooda. Ale nie mam siekiery. Co za tym idzie? Nie tym razem. <laughs> Dobra, tutaj nic nie ma, więc lecę na dół, przejdziemy się tutaj, bo tak jak powiedziałam, to jest ostatni dzień zimy, więc wypadałoby ewentualnie pozbierać jeszcze co tutaj jest. Albo właśnie wykopać chociażby robaczki. Więc raczej tutaj dużo nie będzie, bo wczoraj, dosłownie, znaczy dzisiaj, z wczoraj na dzisiaj, o może tak. Z wczoraj na dzisiaj był restart, co za tym idzie, wszystkie właśnie itemki, które były na ziemi, się usunęły i pojawiły się możliwie nowe, ale z tego co widzę, tych nowych to, to się nie pojawiły. <laughs> W sensie na pewno znikły stare, ale nowe to się nie pojawiły. Więc no trudno. Ja i tak mam bardzo dużo tego forage'a zimowego, więc nie jest to dla mnie jakiś przesadny minus, że nie udało mi się go pozbierać w czasie, kiedy, kiedy był on możliwy do zebrania. Tutaj chyba jeszcze jedno właśnie mieliśmy, nie wiem czy to się zlikwidowało, tak, zlikwidowało się. Okej. Gdzie jeszcze bym mogła pójść? A, nie odwiedziliśmy szklarni, nie odwiedziliśmy również naszych sto, stodół? Naszej stodoły nie odwiedziliśmy, więc teraz to nadrobię.
Trzeba oczywiście pozbierać jeszcze truskaweczki i kawę. Super. Wszystko zebrane. Można w takim razie tutaj oddać większość rzeczy, które oczywiście są potrzebne do oddania. Truskawki tu... A, tutaj mamy te truskawki? Nie. Mam parę drzemów, to... Eee, tu truskawki wrzucę jeszcze. To niech się akurat przerabia na... Na, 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 na wino, na wino. Tak. Wymagało ode mnie trochę zastanowienia się. Kurde, nie ma tutaj nic, co by było mi potrzebne. Co za tym idzie? Dobra, może wyrzucę to i to, bo to w sumie na pewno nie jest do niczego potrzebne. Ale chciałam zobaczyć, czy może właśnie jakaś rzecz jeszcze byłaby mi tutaj użyteczna, ale chyba, chyba jednak nie. Choć lepiej sobie zostawić, powinnam tam zmienić na dużą skrzynkę. Co za tym idzie, jakbyśmy zmienili tam na dużą skrzynkę, to oczywiście em, by było lepiej. A, i jeszcze wiem, co chciałam zrobić, dużą ilość sprinklerów, więc może to zróbmy, bo chyba nas na to stać, a wydaje mi się, że byłoby lepiej. Myślę, że z dziesięć sztuk takowych sprinklerów bym zrobiła, czyli tych większych naszych sprinklerów. I gdzie one tutaj są? Bo aktualnie ich nie widzę. Tutaj potrzebujemy sztabki złota i paczki baterii, czyli dziesięć takowych paczek baterii raczej powinniśmy mieć. Mamy nawet dziewiętnaście, tyle chyba nawet nie mamy sztabek irydu, ale to będą nasze pierwsze duże zraszacze, które oczywiście umiejscowimy sobie tutaj. Co za tym idzie, ja zrobię to dzisiaj, bo jutro możemy po prostu nie dać rady. A wolałabym mieć wolną głowę od właśnie zaprzątania sobie jej naszymi sprinklerami. Na razie tak. Zróbmy. Poniszczmy wszystko. I trzeba tu poukładać. Bo wiecie, jak to jest. Tutaj oczywiście będą się nachodzić. Znaczy, będą nachodzić na siebie te sprinklery. Tutaj na dole zostawię te małe może. Patrzcie, bo tutaj mogę dać jeszcze duży i ten przesunąć tutaj.
Ale jak usunę te sprinklery, to jak sobie weźmiemy je do ręki, to tutaj zostaną takie dwie warstwy. I tutaj mogę coś sobie jeszcze posadzić. Nawet wiecie, małego, co nie? Więc może na razie to zostawię. A y, zróbmy tak. Zobaczę stracha na wróble, jak on tutaj obejmuje. Ja bym je zrobiła na równym poziomie, więc może dajmy go tutaj. I już mamy godzinę pierwszą, co za tym idzie, zaraz będę szła spać. Jeszcze tutaj chciałam tylko zebrać te sprinklery. Jutro z nimi zrobimy porządek, bo na pewno będę chciała tutaj dać na takiej zasadzie i tutaj może jeszcze te pomniejsze sprinklery, ale to tak jak powiedziałam, najwyżej jutro, bo trzeba iść po prostu spać. I jutro też będziemy dużo właśnie rzeczy kupować i zastanawiać się nad tym, jak to powinno funkcjonować. Więc na dzisiaj to by było na tyle. Zobaczmy, ile zarobiliśmy. A powinno być całkiem spora ilość, a mianowicie zarobiliśmy prawie szesnaście tysięcy. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!